Dopuścił go do wniosku formalnego po zakończeniu dyskusji. Mam nadzieję, że pan nie kłamie, panie pośle.
Proszę wezwać pana marszałka Terleckiego, panie marszałku, w tej sprawie.
Bo już czas panu ucieka.
Kilka godzin temu mój czcigodny kolega, proszę, jest świadek, obiecał, mój czcigodny kolega prezes Robert Winnicki, formułując swoje krytyczne uwagi na temat konstrukcji budżetu państwa, nazwał was, szanowni, idiotami i wówczas to marszałek Terlecki wyłączył mu mikrofon. Składam zatem wniosek formalny o zmianę w sposobie prowadzenia dyskusji, która polegałaby na nieingerowaniu przez Prezydium Sejmu w treść wypowiedzi posłów, niecenzurowanie ich, a państwu przypominam, że idiota to szacowne słowo z tradycji naszej cywilizacji, w starożytności oznaczające rzeczywiście po prostu durnia, ale w średniowieczu nieco przesunęło się pole znaczeniowe i idiota to po prostu homo simplex, człowiek nieświadom rzeczy. A zatem, szanowni państwo, szanujcie cywilizację i te jej przejawy, do których należy też bogactwo naszego języka z łaciną na czele.
No i nadużył pan, panie pośle.